Siema, ziomki, ziomale, witam u Xantora na kanale w aktualizacji 8.0 w wiejskim życiu nad morzem. No i przejdziemy sobie do newsa, który tutaj już chyba niedługo zniknie, bo aktualizacja wyszła, no będzie już prawie tydzień. Jak wyszła aktualizacja? Nowe funkcje ulepszenia. Nad morzem znajduje się stary port i właśnie o ten port chodzi tutaj najbardziej. Kiedy zostanie odrestaurowany, będziesz mógł podróżować po całym świecie i handlować swoimi towarami. Wypełnij już swój dziennik podróży. Zwiększymy twoje doświadczenie użytkownika poprzez zwiększenie UI interakcyjności. Nie wiem, o co chodzi. Naprawiliśmy błędy i poprawiliśmy ogólną wydajność gry. To oczywiście działa odwrotnie, bo jest dodane więcej błędów i gra gorzej działa zazwyczaj po aktualizacji, chociaż ja nie zauważyłem. Działa dobrze, mi się wydaje. Więcej ekscytujących aktywności pojawi się już wkrótce, więc bądźcie czujni. No i dobra. I tak chciałem pograć sobie kilka dni w te wiejskie życie nad morzem, w ten port, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi. Nawet napisałem do supportu wiejskiego życia, że odwrotnie statki mi pływają, ale to nie tak, to nie tak, to wszystko dobrze działa. Bo patrzcie, na początku mamy dwa miasta. Na górze jest Nowy Jork, na dole jest Rio de Janeiro. Tutaj później mamy rzeczywiście Kair, Birmingham. Tu nawet dzisiaj dopiero zauważyłem, że jeszcze jest do odblokowania Melbourne, tylko też brakuje. To jest najłatwiejsze do odblokowania pierwsze miasto. I tutaj następne w kolejności Szanghaj. Dobrze, i później będzie w następnej kolejności do odblokowania Kair i ostatnie właśnie Bremerhaven. Dobra, no ale tak, patrzcie, statek jest w Nowym Jorku i tutaj pisze, że znaczy, że już zrobione wszystko to. Ale okej, statek jest, przypłynął do Nowego Jorku, zamówienia ma zrobione, nie? I tu chodzi o to, że ten statek jest zadokowany w Nowym Jorku i w tej chwili jakbym miał odblokowane inne miasto, na przykład miałbym odblokowane Melbourne, tylko brakuje mi morskich monet, to sobie wybieram miasto, do którego ma płynąć ten statek i klikam pyk. Czy na pewno chcesz wymienić Rio de Janeiro? To zakończy trwający handel w bieżącym mieście. Dobrze, okej. Tu dostaję nagrody z tego własnego Nowego Jorku. 65 tych punktów i kotwic. Fajnie. I Tych kotwic i tutaj sobie teraz ładuję to, co... Czy na pewno chcesz rozpocząć handel? Po przekazaniu towarów statek odpłynie. Ok, przekazuję. Tutaj dostanę 75 punktów. Nie, oczywiście za zrobienie Rio de Janeiro, jak już ten statek dopłynie za 2 godziny, jak on sobie tutaj popłynie te 2 godziny, mam szansę dostać te miśki. I na początku właśnie w Nowym Jorku było możliwość oddania miśka, żeby ten trzeci kufer, ten trzecie zamówienie sobie zrobić, nie? Tak samo w Rio de Janeiro na początek można było oddać sobie statuę, żeby zrobić zamówienie właśnie w Rio de Janeiro. Z Nowego Jorku oddawało się. A tu w tej chwili jest potrzebny kotek z Kairu, a tutaj w Nowym Jorku będzie mi potrzebne z Bremerhaven. Czyli dopiero w piątym i szóstym mieście będę mógł zdobyć materiały do tego, a tu nie wiem po prostu. No. Jestem tylko ciekawy, czy te punkty, które ja tu zbieram, co w tej chwili mam 1340, jak będę chciał odblokować sobie Melbourne, to właśnie jestem bardzo ciekawy i będę chciał nagrać o tym film, czy mi te punkty zabierze 2400, czy można sobie ulepszać statek. No bo rzeczywiście na początku, czekajcie, o, rzeczywiście tutaj pokazuję, że mam 9 statuetek wolności, 6 piłkarzów niedźwiedziów i tak. Ale chciałem pójść do sklepu. Na początku jakoś dali dużo tych kotwic, dużo tych punktów, żeby kupić nowoczesną sofę do statku. 6200 to jest bardzo dużo, bo w tej chwili jak ja cały czas gram, to ja dopiero uzbierałem 1340, nie? No i rzeczywiście mam w statku tylko jedno pomieszczenie i jedną tą sofę, 10 punktów. Nie wiem w ogóle, co dają te punkty dekoracji, nie wiem, co to w ogóle, czy to zwiększa po prostu zdobywanie punktów na statku, nie mam pojęcia. No. I w sumie na tym to polega. Na pewno nagram następny film, w którym będę mógł już odblokować sobie Melbourne. I jestem, na razie nie wydaję tych punktów, tych kotwic tutaj, tych morskie monety to się nazywają. I będę chciał zobaczyć, czy pozbędę się wszystkich tych 2400, które tutaj potrzebuję. A rejsów handlowych to mam już o 3, 3, 3, 3, no ponad 2 razy więcej zrobione niż tutaj. Nawet tutaj do...
Do Szanghaju już mam wystarczająco. I tak, no tyle. Oczywiście pewna wskazówka, że warto robić sobie to w momencie, kiedy wysyłamy dwugodzinne prezenty do kumpli i gdy łowimy rybki, bo wiadomo, najlepiej sobie puścić sieć na 2 godziny i łowić rybki. Jak ja mam możliwość złowienia 11 rybek, to akurat pasuje na 2 godziny. I wysyłamy prezenty kumpelskie, te dwugodzinne, czyli ja to akurat wysyłam do Mariolki nawóz organiczny, konewkę i pakiet piły. No i oczywiście pierwsze co, to idę robię statki, później wysyłam te prezenty elegancko. No. To by było na tyle o tym porcie tutaj. A jako taki spoiler do filmu, który nagrywam, chciałem powiedzieć, że już mam uzbierane materiały na zbudowanie całych ulepszaczy i w sumie to się zbieram bardzo długo na nagranie filmiku o ulepszaczach. Gdzie to są te ulepszacze właśnie? Tak, ulepszacz zabawko maszyny i ulepszacz salami maszyny. To już jest bardzo długo ta aktualizacja wyszła z tymi ulepszaczami i ja już powiem szczerze mówiąc, nazbierałem sobie materiałów i tak za dużo pewnie, bo potrzebna jest drewniana beczka, potrzebna jest poduszka ciasteczko i potrzebne są też za niebieskie żetony, co z reklamy i wszystko już sobie dawno obejrzałem, mam wszystko uzbierane. A dodatkowo chciałem powiedzieć, że tutaj do robienia statków, zwłaszcza do zrobienia statku w Nowym Jorku, tutaj w drugim okienku potrzebowałem popcorn z orzeszków ziemnych. I patrzcie, nie mogę go robić. Popcorn z masłem orzechowym. Właśnie, pomyliłem się, nie z orzeszków ziemnych, tylko z masłem orzechowym. I teraz tak, zrobię pewien myk. Ono jest na samym końcu, pamiętam. Wyjmuję zabawką maszynę, bo już ja pamiętam, o co chodzi, oczywiście. I patrzcie, tutaj w zabawko maszynie wszystko mam, tylko nie mam zabawkowego pawia. Nie mogę robić. I właśnie, żeby odblokować ten popcorn z masłem orzechowym, to trzeba przejść sobie Tutaj. Czekajcie, nawet nie w tajemnicę, tylko po prostu w okazję specjalną, nie w dzienne, tylko w tygodniowe. I oczywiście ja to będę miał tygodniowe za 5 dni dopiero następne, ale teraz sobie kupię pakiet żetonów sprzętu zabawkowego pawia. I to trzeba kupić za 10 dukatów. Pyk. O. Tego można kupić więcej? Ciekawe. Ciekawe, że tego mogłem kupić więcej. Dobra. Kupuję pakiet żetonów sprzętu zabawkowego pawia. Pyk. Żeton sprzętu zabawkowego pawia. Pyk. I jest. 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 Mogę robić zabawkowe pawie. Super. I to samo będzie potrzeba za 5 dni. Może będę mógł kupić pakiet żetonu popcornu z masłem orzechowym. I się zastanawiałem, skąd ludzie to mają. A oczywiście dziękuję Teresie Magdalenie, bo Teresa Magdalena tutaj napisała na czacie. Za 10 dukatów w sklepie, gdzie promocje, zakładka tygodniowe rzeczy za dolary, tam można kupić żeton tego popcornu. I dopiero Teresa Magdalena podpowiedziała, że to tam się kupuje. No. No i tak. A tutaj oczywiście <laughs> ja czas czytam tak słabo i tak rzadko jestem w grze, że tutaj Sugar Free chyba dwa razy mi chciała sprzedać ten pióra, ale oczywiście Wojtas, dzięki Wojtas, ty mi sprzedałeś popcorn, pióra też, Sugar Free też ci bardzo dziękuję za to, że jesteście tacy kochani i sprzedajecie mi to, że pomagacie. No mam nadzieję, że będę mógł produkować niedługo sam te popcorny zabawkowe. Pawie już mogę robić. No i oczywiście tyle w tym filmie. 12 minutek prawie się nagrywam. Myślę, że będzie 20 minutek jak skończę. 12 minutek, nie 20. Tak. No i oczywiście tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że jesteście zadowoleni z oglądania i zapraszam na następny film, gdy będę kupował ulepszacze. Być może nagram zaraz po tym, bo jak już nagrywam film, to nagram następny, jak robię ulepszacze, nie? Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, papa. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, jak jeszcze nie zasubskrybowałeś, zostawieniu łapeczki pod filmem i trzymaj się, papa. Tu, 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 tu. Cześć, pa.